O Rafale Trzaskowskim albo dobrze, albo wcale. Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
Błędami, wynalazkami, postępami.
Na początku wielkie podziękowania za wsparcie mojego kanału. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy mnie subskrybują, którzy komentują materiały. Bardzo dziękuję także za wszystkie lajki oraz udostępnienia wideokomentarzy. Również ogromne podziękowania za wsparcia wyrażane poprzez wirtualną kawę. To bardzo miłe, bardzo mnie to cieszy. Jeżeli ktoś z Państwa zechciałby w ten sposób wyrazić uznanie dla mojej pracy, to link do wirtualnej kawy zostawiam w opisie. Dzisiaj ostatnia niedziela przed pierwszą turą wyborów prezydenckich. Za tydzień być może o tej porze ktoś z Państwa będzie przy urnie. Wszyscy będziemy oczekiwali na zamknięcie lokali wyborczych, na exit pole i na te informacje, czy będzie druga tura, jeżeli tak, kto w tej drugiej turze się znalazł. Nie dziwi więc, że niektórym puszczają emocje, puszczają nerwy, bo wszystko, co dzieje się w tych dniach, co wydarzy się w następnych dniach, może mieć wpływ na rozstrzygnięcie pierwszej tury wyborów prezydenckich. Dla niektórych to być albo nie być. Za nami kolejna debata w telewizji Republika. Jutro w poniedziałek ostatnia debata przed pierwszą turą i być może jeszcze jutro wydarzy się coś istotnego. Ale nawiązując do piątkowej debaty w telewizji Republika, chciałabym poruszyć jeden wątek, który miał swoją kontynuację na Twitterze. Już na sam koniec tejże debaty w wolnej wypowiedzi Krzysztof Stanowski zwrócił się do Karola Nawrockiego, nawiązał do afery mieszkaniowej. Wskazał i słusznie, że kandydat powinien zorganizować jedną porządną konferencję prasową, na której zostaną wytłumaczone po kolei wszystkie wątki, które miały miejsce w tej sprawie, tak żeby opinia publiczna, dziennikarze, ale przede wszystkim, żeby obywatele wiedzieli, o co chodzi z Karolem Nawrockim, bo jak na razie mamy ogromny szum informacyjny, przerzucanie się, z jednej strony PiS oskarża służby, z drugiej strony media ujawniają kolejne informacje i tak naprawdę bardzo trudno jest mieć jasny obraz sytuacji. Stanowski zaapelował do Nawrockiego o zorganizowanie takiej konferencji, no i wtedy antypisowcy krzyknęli hura, świetnie, Stanowski wbił szpilę Nawrockiemu, to nasz człowiek. Ta atmosfera wokół Stanowskiego, hurra optymizmu zwolenników Rafała Trzaskowskiego tylko narosła, no bo wcześniej był wywiad z Rafałem Trzaskowskim przeprowadzony w innej formie przez Krzysztofa Stanowskiego.
Niż poprzednie wywiady z kandydatami na prezydenta, ponieważ Krzysztof Stanowski przyszedł do Rafała Trzaskowskiego, a nie Trzaskowski do studia, do kanału Zero. Ponadto niektórzy wskazywali, że ten wywiad był bardzo miękki, bardzo delikatny, że Krzysztof Stanowski nie zadawał kandydatowi koalicji trudnych pytań, a nawet jeżeli takie jedno pytanie zadał, to później nie drążył danego tematu, nie cytował Trzaskowskiemu Trzaskowskiego, nie przypominał tego, co mówił jeszcze niedawno, po to, żeby pokazać, jak Trzaskowski szybko zmienia zdanie. Jednak tutaj jedna uwaga, bo po tych wywiadach przeprowadzanych przez Krzysztofa Stanowskiego z kolejnymi kandydatami zawsze miało miejsce takie zjawisko. Jeżeli Krzysztof Stanowski przeprowadził wywiad z Karolem Nawrockim, w którym to wywiadzie Nawrocki wypadł bardzo dobrze i to przyznawali nawet przeciwnicy Karola Nawrockiego, to odzywali się zwolennicy Trzaskowskiego, mówiąc, że Stanowski to propisowski propagandysta i tym wywiadem chciał otworzyć Nawrockiemu drogę do wygrania wyborów prezydenckich. Z kolei po wywiadzie z Trzaskowskim odezwali się zwolennicy Karola Nawrockiego, mówiąc, że Stanowski już zmienił zdanie, już zmienił front, być może czuje wiatr zmian, nie wiadomo, w każdym razie był nazbyt przyjazny Trzaskowskiemu. Na piątek sytuacja była taka, że Stanowskiego wspierali zwolennicy Rafała Trzaskowskiego. Wszystko zmieniło się bardzo szybko, bo już w sobotę Krzysztof Stanowski opublikował długi wpis w portalu X, w którym opisał sytuację, która miała miejsce po debacie kandydatów w telewizji Republika. Przeczytam Państwu teraz ten wpis. Powiem Wam, że dla mnie te wybory to także kolekcjonowanie w głowie pewnych scenek. Jedną z nich zapamiętam na długo. Wychodzę wczoraj z debaty, wszyscy kandydaci mają swoich fanów, którzy krzyczą Szymon, Karol, Grzegorz i tak dalej. Ja sobie robię szybki zwrot i po dwudziestu sekundach jestem w samochodzie. Żeby wyjechać, muszę przez ten tłum się jakoś przebić. Nagle ktoś puka w szybę od strony pasażera. Karol Nawrocki. Co, podrzucić pana? Pytam żartobliwie. Może dobry pomysł z tą konferencją, mówi Nawrocki. Wokół wydzierający się wyborcy, fotoreporterzy, ochroniarze, ludzie z megafonami. I nagle tego całego zgiełku jakby nie słychać. Ale niech mi pan powie, pan we mnie zwątpił, prawda? No trochę zwątpiłem, przyznaję. Mam wielką prośbę. Niech się pan zastanowi, czy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podpisałbym taki dokument, gdybym był czyścicielem kamienic. Czy tak działają czyściciele kamienic? Niech pan we mnie nie wątpi, bardzo proszę. Zapamiętam to dlatego, że mnie ta scena poruszyła. Nie było w oczach Nawrockiego żadnej buty, żadnej arogancji, żadnej pretensji, nie było ucieczki do swojego samochodu. Był tylko taki, wydawało mi się w tamtym momencie, że szczery smutek, że w oczach drugiej osoby stracił twarz. I podjął, chociaż nie musiał, próbę. Było to niewymuszone i przez to ujmujące, bez podstawianych mikrofonów, mimo tłumów wokół to jednak bez świadków. Bez nadęcia i aktorstwa typowego w debacie. Taki ludzki moment w polityce. Te słowa, które wypowiedział Nawrocki do Stanowskiego, miały dotyczyć zobowiązania, o którym poinformował niedawno portal Interia, zobowiązania Karola Nawrockiego do tego, że on się będzie panem Jerzym zajmował. Wpis Krzysztofa Stanowskiego Zdobywa ogromne zasięgi na chwilę, na ten moment, kiedy nagrywam, to jeden przecinek sześć miliona wyświetleń, więc wpis, który dociera naprawdę do różnych baniek, nie tylko bańki zwolenników Nawrockiego, ale widząc po komentarzach, także ten wpis dotarł do zwolenników Rafała Trzaskowskiego i im oczywiście to, co napisał Krzysztof Stanowski, się nie podoba. Pojawiają się argumenty, że Stanowski teraz sprzyja nagle Nawrockiemu, że chce, żeby Nawrocki wygrał wybory, że nie musiał opisywać tej historii, mógł ją zachować dla siebie i po co w ogóle opisuje takie sytuacje, skoro to nie ma żadnego znaczenia, a Nawrocki już swoją kampanię przegrał. Zwolennicy PiSu wskazują, że to sytuacja pokazująca, że Nawrocki jest dobrym człowiekiem, że być może trochę się pogubił, ale tak naprawdę nie zrobił nigdy niczego złego i zabrakło odpowiedniej komunikacji ze strony jego sztabu. A Krzysztof Stanowski po prostu miał prawo opisać taką historię, tak jak wcześniej miał prawo przeprowadzić faktycznie dość łagodny wywiad z Rafałem Trzaskowskim, ale to jest jego kanał, to jest jego pomysł i jeżeli ktoś chce przeprowadzać ostre wywiady z kandydatami, no to bardzo proszę, każdy może otworzyć kanał na YouTubie i zapraszać tam swoich kandydatów. I kto się zdenerwował najbardziej? Myślę, że nie zadziwię Państwa, jeżeli powiem, że mecenas Roman Giertych, który ma telefon, ja już o tym też mówiłam, chyba przyklejony do dłoni, stały dostęp do portalu X, i co w głowie, to na klawiaturze. Roman Giertych oburzył się na Krzysztofa Stanowskiego ewidentnie, chociaż to swoje oburzenie ubrał w takie słowa ironii i satyry. Roman Giertych opublikował również długi wpis, który teraz cytuję. Wzruszyłem się i ja, tak musiało być. Nawrocki zagadnął pana szczerze, a pan szczerze zwątpił w swoje zwątpienie w niego. Dalej Giertych nabija się z rzekomego wzruszenia Krzysztofa Stanowskiego, chociaż trzeba zauważyć, że Stanowski nigdzie nie napisał o tym, że się wzruszył, tylko że po prostu dostrzegł w Karolu Nawrockim człowieka i taki faktyczny żal, no ale Roman Giertych znany jest z tego, że lubi sobie różne rzeczy dopowiadać. Dalej pojawia się zarzut, że Krzysztof Stanowski jest na pasku Prawa i Sprawiedliwości, bo gdy PiS było u władzy, to pakowało w jego kieszenie wielkie pieniądze. Jeżeli jednego dnia Krzysztof Stanowski przeprowadza pozytywny dla Trzaskowskiego wywiad, a drugiego pisze poruszającą historię o Karolu Nawrockim, to dla takiego człowieka, dla takiego złego symetrysty nie ma litości. Roman Giertych wyzłośliwia się absolutnie w swoim stylu, ale Stanowski nie byłby Stanowskim, gdyby Giertychowi nie odpowiedział i ta odpowiedź zasługuje na pełne zacytowanie. Krzysztof Stanowski pisze tak. Panie Romanie, muszę się przyznać, że wiarę w Karola Nawrockiego zacząłem odzyskiwać trochę wcześniej. Mianowicie, gdy pan go zaatakował. Uważam, że każdy człowiek, którego pan atakuje, musi być na swój sposób przyzwoity, pisze Krzysztof Stanowski. I na razie ta dyskusja na tym się zakończyła. Chciałam ją Państwu pokazać nie dlatego, że to jest jakieś przełomowe wydarzenie, chociaż może niektórych Pogubionych w medialnych doniesieniach związanych z Karolem Nawrockim ten wpis Krzysztofa Stanowskiego trochę przekona do tego, że Nawrocki nie chciał zrobić nic złego, pogubił się, nie potrafi się komunikować, nie ma doświadczenia. Nie wiem, zobaczymy. Opowiadam o tym Państwu, o tym dlatego, żeby pokazać, jak zmienni są niektórzy politycy, jak zacietrzewieni i zapatrzeni tylko w jedną stronę. Roman Giertych jest przykładem najgorszego możliwego rodzaju polityka, tępego, zacietrzewionego intelektualnie, takiego, który jedno oko ma zawsze zasłonięte i widzi tylko jedną stronę. Jak zawsze zachęcam Państwa do dyskusji w komentarzach. Proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału, bo wielu moich widzów nadal tego nie robi. I cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideokomentarz.